Siema, siema, z tej strony Arma i chciałbym was zaprosić do obejrzenia poradnika smoków na Nuke'u, jako że wiele osób zauważyłem, że nie zna smoków na tej mapie lub te, plus też parę osób prosiło mnie, żebym nagrał, więc tak, zapraszam do zostawienia łapki w górę, suba, jeżeli filmik się oczywiście spodoba, bo jak nie, to wiecie. Jeden szybki strzał jest po was. Więc co, nie przedłużajmy już dłużej, przejdźmy do filmiku. Więc tak, pierwszy smoke jest to smoke na outside, jakby na wejście do schodów, do, w sumie nie wiem, jak to się nazywa wejście, no schody, ja zawsze nazywałem to schody. Smoke'a rzucamy, jak widzicie, robimy sobie dwie linie, smoke wlatuje, mam wrażenie, trochę za blisko ścianki, a wiadomo, może pocelować trochę niżej i smoke wyleci lepiej, ale i tak w połączeniu z drugim smokiem ten smoke będzie się sprawował wystarczająco dobrze. Przejdźmy do drugiego smoke'a. Ustawiamy się w rogu, jest to smoke, który jest kontynuacją poprzedniego. Celujemy w środek tego filara i na poziomie ściany i jumpthrow. Smoke jest w sumie banalnie prosty do rzucenia, a jak widzicie, wpada mega dobrze i w połączeniu z drugim smokiem, no praktycznie w ogóle nie ma żadnej luki. Naprawdę myślę, że to są dwa podstawowe smoki, jeżeli chcemy w jakikolwiek sposób wejść outside. No i co, przejdźmy do kolejnego. Kolejny smoke jest to smoke na bodajże, jeśli się nie mylę, hangar. Ja zawsze nazywałem to hangarem. Celujemy dokładnie w to miejsce, które widzicie, minimalnie wyżej, żeby jakby docelować do tego kontenera, czy co to tam stoi na dachu. Rzucamy i smoke wpada idealnie, odcinając całą wizję z hangaru. Dosłownie całą, nie ma najmniejszej szpary z prawej strony i z lewej strony. No dobra, może z lewej minimalna jest, ale nie powinna za bardzo przeszkadzać. Kolejny smoke jest smokiem, który próbowałem zrobić pół godziny. Jest to smoke na odcięcie z sekreta, właściwie okna, że tak to ujmę. Celujemy w ten sposób, jak pokazane, i rzucamy. Smoke naprawdę zajął mi pół godziny opanowanie go w jakikolwiek sposób, więc nie należy on do najprostszych. A trzeba przyznać, że jest naprawdę mega spoko. Możecie sobie zapauzować filmik i zobaczyć, które dos- dokładnie linie powinny się przecinać. I tyle. Przejdźmy do kolejnego, myślę. Ten smoke naprawdę mega spoko. Kolejny smoke jest smokiem na chatkę. Pozwala on nam zraszować drzwi i wenty bez najmniejszego problemu, więc jeżeli jedna osoba się zatrzyma, rzuci tego smoka, a reszta po prostu będzie robiła full rush, smoke powinien akurat wybuchnąć w czasie.
Więc tak, kolejny. Trzeba wiedzieć o smoku na Heaven, bo jest on bardzo przydatny. Pierwsze polecam wam rzucić nade'a, żeby po prostu rozbić szyby, które tam są i następnie rzucić smoka. Lub możecie oczywiście rzucić też flasha, czy jakikolwiek inny granat na początku, żeby po prostu pozbyć się szyby. Smoke, jak widzicie, wpada idealnie, blokuje całą wizję z Heavena. No i co tu dużo mówić. Mega spoko smoke, dość prosty. I przejdźmy do smoka na rampę, którego czasami zdarza mi się użyć. Kiedy rushujemy rampę, oczywiście nie musicie wybiegać aż tak, możecie trochę, że tak to ujmę, mniej wybiec. Smoke blokuje wizję z beczki i przeciwnik musi po prostu się przesunąć do przodu, my możemy przejść trochę dalej i mamy trochę więcej jakby możliwości ustawienia się, zanim akcja się zacznie. Więc tak, mam nadzieję, że smoki, które wam pokazałem, chociaż trochę pomogą wam w grze na Nuke'u. I co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. Cześć!